A jesteśmy pod Berlinem, a w Auto.de Auction Centrum mamy Tiguana, Volkswagena, auto w dieslu 2.0 4motion w napędach. Wózek jest z 2016 roku. Przejechane, jak widać, 63 tysiące do 54 ma no, serwis. Uszkodzony, zaraz Wam pokażę co i jak musimy stąd wyjechać. No i w środku wyposażenie, kamera cofania, jest skrzynia DSG, klimatronik, jak widzieliście podgrzewane fotele. Takie wyposażenie, bym powiedział, normalne, 4 szyby w prądzie, nie ma świateł ksenonowych, jest tempomat, prawda? Także tutaj jest auto uszkodzone. Z lewej strony zaraz Wam tutaj pokażę. O, zobaczcie sobie błotnik, uszkodzenie błotnika lewego, zagięta maska, reflektor uszkodzony, zderzak, halogen. No i to jest w zasadzie tyle, tak to z każdej innej strony to auto jest całe, oprócz kilku, dwóch mankamentów. Pierwsza rzecz taka, dwukrotnie wymieniony układ hamulcowy, słuchajcie, przez ten okres przebiegu. Ślady na drzwiach z prawej strony, potem Wam pokażę lewą stronę. 2 lata temu wymienione nowe opony. Słuchajcie, na 60 parę tysięcy taki serwis przy takim aucie. Jeszcze raz, lampa nieksenonowa uszkodzona, maska zagięta. Zobaczcie, uszkodzony ten tutaj zderzak ze spryskiem, halogen i błotnik. Nie są to dużo uszkodzenia, są to uszkodzenia kosmetyczne, to nie jest Lambo, żeby to kosztowało jakoś dużo. Zobaczcie lewą stronę, te same ślady. Wyglądało to jakoś brudno na zdjęciu, ale to nie jest brudne, zapewniam Was. Auto od spodu i w ogóle technicznie, słuchajcie, nie ma się do czego przypierdzić. Naprawdę piękny stan techniczny utrzymany. Wszystkie wpisy w ASO potwierdzone, tak samo odczyty z ECU potwierdzone. Jeden właściciel w dokumentach od nowości. Popatrzcie, jak auto wygląda. Super fajne. Ale coś Wam powiem. Tutaj są dwa haczyki w tym samochodzie. Pierwszy haczyk to jest taki, że o, to jest o tym. Fahrschule, szkoła, nauka jazdy. O tym nie było mowy w aukcji. Pozdzierane boczne napisy, a tylnego zderzaka na zdjęciach. Jest tak zrobione zdjęcie, że nie widać. Ale zobaczcie w środku, naprawdę auto niezużyte, niezniszczone, uszanowane. No w życiu bym nie powiedział, że jest to auto z nauki jazdy. Nieważne jak w Niemczech jeżdżą, jak jeżdżą w Polsce, ale auto jest naprawdę uszanowane technicznie i wizualnie. Dobrze, co do tego Tiguana, kilka słów wyjaśnień. Nowa firma Multi Auction z Berlina, coś na zasadzie tego, co my mamy. Trafił tam kolega tego Tiguana, wszystko fajnie, wszystko elegancko, ale po przyjeździe na miejsce oczywiście zdjęcia były wysłane, oprócz tego tylnego zderzaka.
Jakość zdjęć też daje dużo do tego, natomiast wszystkie inne wypisy tych uszkodzeń, bardzo dokładne, bardzo przejrzyste, zdjęcia dokumentów. Po przyjechaniu na miejsce, no od razu się rzuciły w oczy te dwie strony, prawa, lewa. Dostałem dokumenty do ręki, no fajny brief, ale no pachnie nowością, świeży brief, no to po 5 latach tak brief nie wygląda, no dobra. No otwieram tam drzwi, patrzę wszystko, patrzę na ten tył, no i mówię, no to fajnie, nie. Czyli tak, liczba właścicieli 1, liczba użytkowników nieznana, tylu ilu było kursantów, nie? W Polsce jeżdżą tak, w Niemczech jeżdżą inaczej. Technicznie auto naprawdę w zajebistym stanie. Opony dwuletnie, świeże hamulce, klocki, tam oleje porobione, no spód, auto, środek. Nie ma się do czego przypieprzyć, wszystko działa. Uszkodzenia widoczne nie są to drogie, ale haczyki. No, dwa haczyki są tylko i wyłącznie. Pierwszy to jest to właśnie to parszule, czyli auto po nauce jazdy, ale nie popowodziowe, nie jakiś tam ze Stanów, nie wiadomo co i tak dalej, i tak dalej. Natomiast druga rzecz, jaką się dowiedziałem dopiero na miejscu, tak, dostając dokumentację auta, to cena pojazdu. Powiem tak, w Polsce były bardzo podobne trzy w tej konfiguracji, czyli tam 4motion, DSG i tak dalej. Deklarowane, powtarzam, deklarowane przebiegi między tam 49 a 70 tam 5 tysięcy, czy coś takiego było. Cena od 73 do 76 tysięcy. Wiadomo, jeden mógł być ze Stanów, drugi popowodziowy, trzeci może mieć nie tyle, tylko 100 ileś tam tysięcy, whatever, nie wchodzimy w to, ale mówię deklarowane. Tutaj cena samochodu, ja byłem przekonany, że opłaca się takie auto kupić w granicach 11,5-12 tysięcy maksymalnie, takie jak widzieliście. Natomiast ten samochód kosztował 14,5 tysiąca, no to przeliczcie sobie po cenie euro na połowę października 2021, podaję zawsze, że jak ktoś będzie oglądał później, żeby wiedział, no to sam samochód wychodzi w granicach 63-4 tysięcy. Przywiezienie, opłacenie, naprawa tego samochodu, tak, no to wyjdzie w granicach 69. No to jaka jest oszczędność przy takim aucie? 3, 4, góra 5 tysięcy, no to tyle to myśmy mieli na Volkswagenach, na Oplach, na Polówkach, Golfach, tak, czy na jakimś tam nawet innym aucie śmiesznym, a nie na takim jak się wiozło, czy coś, to klient musiał mieć co najmniej Kaszkaj, widzieliście Kaszkaje. Na tych Kaszkajach między 15 a 18 tysięcy lekko, a to były auta w granicach 30-40 tysięcy, a tu rozmawiamy o aucie, które jest warte 70 ponad, tak? No to jaka jest oszczędność? No żadna. Ale obecna sytuacja nie ma, tu jest sprawdzony, fajny, tamte w Polsce wiadomo, mogą być jakiekolwiek, trzeba się doszukiwać, tu jest kawa na ławę, powiedzmy, że jest kawa na ławę. Podobno po winie wychodziło, że to auto jest szkoła jazdy, ale w sensie sprawdzenia tam dalej. Myśmy sprawdzali pod kątem tam przebiegów, wpisów i w ogóle. Kolega sobie to sam już poczynił, także przyjechałem, mówię, ty, ale to jest nauka jazdy. On mówi, no Ale to auto jest za drogie, mówię, to auto nie będzie miało oszczędności na sobie. Tam no będzie miało, ale tak mówiłem, te kwoty śmieszne. Dobra, jest jak jest, fajne auto, zadbane, technicznie super jest, tak, zgadza się, dobra, bierzemy, bo to nie ma co czekać, nie będę czekał na kolejnego ulepa. Ta sama sytuacja co z Audi A3, dokładnie ta sama, przepraszam, z Q3, z Audi Q3, ta sama sytuacja. No, także tak to wygląda. Tyle. Co tu więcej dodać? Z piątek po południu, ja wyjechałem we wtorek, no Tiguan Berlin, fajną Astrę mam. Czy fajna się okaże, ale już jest podobno zarezerwowana, wam pokażę na koniec. Bremerhaven, no i jeszcze jedno auto ciągnę z Jeziora Bodeńskiego, z Kempten. No to czyli 600, 600, 700 i 1150 do domu. Wrzucę w sobotę wieczorem. Już ten film będziecie oglądali, ja będę dalej jechał, bo wam go wrzucę. <laughs> Pokażę wam tylko jeszcze Astrę na koniec. Taka stara Astra, ale fajnie, dziwnie i fajnie wyposażona i ludzie na takie auta czekają, chcą coś starego, sprawdzonego. A propos, nie jedynka, nie Asterka Boża, tak ostatnio, nie, trójka, Astra H. To wam wrzucę, pokażę, no i w zasadzie to tyle. Dziękuję wam serdecznie, pozdrawiam was i parę jeszcze sekund na Astrę poświęćcie. Hej! Ej, obiecana na końcu Astra H, kombi. Zobaczcie, elektryczna roleta, panorama, dach otwierany elektrycznie. Szczerze, pierwszy raz widzę Astrę H z takim wyposażeniem. Nie ma świateł ksenonowych, od razu zaznaczam. Auto z silnikiem 1.8, bardzo fajnym, 125 koni. Tam są jeszcze jakieś takie lusterka elektrycznie składane, regulowane. Podgrzewanie dupy, wiadomo, klima, komputer, takie tam bzdety, bajery, światło automatyczne, tempomat. 125 koni, silnik 182 tysiące przejechane, fajnie zadbana i co przede wszystkim pełna skóra, nie to eko, eko, co tam jest i tak dalej. Także jak na 16-latka, auto zadbane, już rezerwowane i ludzie czekają na te auta i bardzo się z nich cieszą, także tak to wygląda. O, i to jest właśnie powrót w piątek do domu. Autobana zamknięta, z 4 godziny stania. Pozdrawiam wszystkich. Miłego weekendu.